Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Bartones, widzimy się na stronie CSGO Skins i na samym początku chcę wam przypomnieć o moim kodzie, czyli kodzie Bartones, który wam daje 10% bonusu do depozytu oraz darmowe 2 zł i 10 groszy. Od razu nie przedłużam, słuchajcie, mam dla was informację. Ostatnio, 2-3 dni temu robiłem giveawaya na takiego właśnie kałaszka o wartości 84 zł. I słuchajcie, mamy już zwycięzcę, jest to Cook CSGO Skins, gratulujemy mu. Bardzo szybko to poszło, fajnie, mega się cieszę. I teraz patrzcie na to. Na dzisiejszy odcinek mamy 15 tysięcy, więc ja nawet nie chcę nic mówić, ale będą takie battle, że wy się chyba zesracie. Dobra, od razu leci tutaj wróżba, klasycznie ta skrzyneczka tutaj na buściku. I sprawdźmy. Zajebiście. Sprzedaj, idziemy sobie na battle. Kurde, ogólnie sorry, że nie było odcinka wczoraj i chyba też przedwczoraj. Byłem w Krakowie, bo miałem badania, no i musiałem zostać na noc, więc mega was przepraszam, a też się nie zabezpieczyłem, jeśli chodzi o filmiki. Ale dzisiaj mamy taki depozyt, że na pewno wam to wynagrodzę. Słuchajcie, śniło mi się, że otwierałem zwykłe skrzynki na Jester Mode, więc może sobie dajmy po 3. Sprawdźmy, czy ten sen był po prostu trafny. Damy sobie coś takiego. Tu jeszcze jest Gallery Case, też sobie damy 3. Kurczę, chyba trochę dużo tych skrzyneczek, dobra. Damy sobie coś takiego za 4300, tylko żeby nie ryzykować, damy sobie underdog na dwóch. No i sobie zobaczymy, co z tego nam padnie. Ogólnie troszeczkę tutaj zacząłem z grubej rury, ale wiecie. O! Underdog! I ziomek ma już 2000 zł, więc pierwsza skrzynka jest tutaj dla nas. Okej! Trzecia! 2300. Ej, dobra, żeby to wygrać, bo zostało 15 skrzynek, a już jest plus, nie? Więc jest to chore. Tylko żeby nam zaraz tutaj nie dropło jakieś kurcze koski za 5000 czy za dyszkę. Prawie dostaliśmy, ale spokojnie. Tutaj ziomek dostaje Factory New Star Trek za 1400. Ten skin jest tak drogi? Ja go mam, ale on chyba za 60 zł, nie? Jest straszny obdarciuch. Oj, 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 oj. Dobra, dobra, 520 zł. Nie jest źle, więc tutaj się jeszcze nie przejmuję. Zostało nam, słuchajcie, 10 skrzyneczek. No i różnica jest 5000 ponad, więc jest duża, ale wiecie, może... Okej, dobra. Zajebiście, zajebiście, już jest zajebisty profit. Jaram się w chuj. O, teraz mamy kałaszka, 1200, ale my tutaj się jeszcze nie przejmujemy, bo na razie jest spokój. I mamy tutaj fajny profit już, ej, już jest prawie 10 koła, nie? Dobra, już jest 10 koła. Co jest grane? Ej, robimy to, robimy to. Tylko żeby teraz nie dostać czegoś za 6000 I będzie zajebiście. Zostały 3 skrzyneczki. I słuchajcie, tutaj może nam dropnąć nawet za 5000, więc o to się nie martwię. Ale tutaj może nam dropnąć skin, ogólnie to jest chyba kosa, za prawie 100 tysięcy złotych. 98 koła. Więc wiecie, co jest? Dobra, jest nasze. Ej, co jest grane? Mamy 10 500, nie? Sprzedajemy sobie to i mamy 22 koła. Zaczynaliśmy z 15. No i proficik już jest 7000. Ja tak powiedziałem, że zaryzykowałem na pierwszą battle, ale opłacało się, naprawdę się opłacało, zajebiście jest. Tamtym razem robiłem sobie bitwy z tą skrzyneczką, w której jest sticker za 6000 prawie, nie? Więc może sobie zróbmy 8 i dajmy sobie może tryb shared, albo nie, albo tak, tryb shared na 4 i teraz się po prostu módlmy, żeby wyleciały przynajmniej dwa te stickery, te właśnie hole, które kosztują, już wam tutaj mówię, 5, 6100. Ani jednej nie mamy, dobra, ej, nie rób sobie jaj, serio. Nie rób sobie jaj, bo się pogniewamy. To daj przynajmniej jedną, żeby coś tam oddać, tego tysiaka. Zrób to. Ej, ta skrzynka jest jakaś opętana chyba. Ona nic nie chce dać. Dobra, jebać. <laughs> Tu, jebać. 250 zł z 3 koła. No beka troszeczkę. Zostawiamy to i szybko <laughs> zapominamy o tej bitwie. A my może sobie tutaj zaryzykujemy. Tu jest ta nowa skrzyneczka Lunar Case. I w Jester Mode ona kosztuje 1500 zł prawie. Zróbmy coś takiego. To jest ryzyko. Jeśli to przegramy, to mamy tyle pieniędzy, co po prostu startowaliśmy dzisiaj. I damy sobie może standardowy na dwóch, żeby tutaj nie przesadzać. Damy sobie 3 i tu mogą nawet wypaść omegi za prawie 17 koła, nie? Więc jeśli by nam padły, to ten profit jest naprawdę spory. I dobra, pierwsza jest dla Alexa, 3000 zł, dostał autotronikę Bajoneta. Druga jest, okej, dobry stan, dobry stan. Dobra, 6 koła. Teraz Alex, proszę cię, nie traf, zajebiście. I jest profit, no i wracamy, słuchajcie. Przepraszam was, aż się oplułem. Mamy 25 koła. Co jest grane? Ej, dobra, te ryzyko się popłaciło. Zróbmy sobie, bo mamy fajny proficik. Zróbmy sobie może za 5 koła i no i 20 tysięcy sobie może zostawię na kolejny odcinek, żeby tego nie przewalić. No i mamy po prostu 5000 profitu na dzisiaj, więc jest mega fajnie. Kurczę, ten Frostbite, on jest drogi, bardzo drogi. Chuj, zróbmy 3 na underdog, na dwóch. Zróbmy 3. Tutaj może paść, słuchajcie, nawet superkonduktory za 30 koła, nie? Więc jest ryzyko, a my jeśli to przegramy, to i tak mamy profit, słuchajcie, 3,5 tysiąca złotych. Teraz to jest underdog, więc on musi dostać więcej. Kurwa, Case Hardened za 3000. O kurwa, jeszcze rękawiczki za dwójkę. O, jak teraz nie wypadnie mu superkonduktory, to jest pizda. I jest pizda.
Ej, szczerze, nie zostawię tego tak. Nie zostawię tego tak. Kopiuję tą bitwę i jeszcze raz. Wiem, odpierdalam lekko, ale czuję to. Czuję to, że teraz konduktory lecą dla Rosso i wygrywamy tutaj tyle pieniędzy. Dobra, jest nasze. Myślałem, że będzie troszeczkę więcej, bo dostaliśmy chyba ten najgorszy stan, ale i tak jest super i wróciliśmy. Dobra, mamy 22 tysiące. Ja już tego nie <laughs> będę dotykał. No i co? Profit jest zajebisty, kończymy ten odcineczek, a ja po prostu jeszcze raz wam przypominam o moim kodzie, czyli kodzie Bartones, który wam daje 10% bonusu do wpłaty oraz darmowe 2 zł i 10 groszy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!